Chociaż w połowie tak dobrze opowiadali, ile zrobiliśmy, wygrywalibyśmy kolejne wybory. Gdyby PiS choćby w jednej trzeciej robił tyle, ile opowiadał, to Polska byłaby krajem miodem i mlekiem płynącym i potęgą światową i europejską. Tak, to jest do nadrobienia i to mogę wam obiecać, na pewno to nadrobimy. Znaczy informację rzetelną, nie propagandę, ale rzetelną, codzienną informację o tym, co, co udaje się w Polsce wszystkim nam, nie mówię o tej sali, ale o całym kraju, y, osiągnąć. Bezpieczeństwo, taki właśnie wydawałoby się domena dzisiejszej opozycji. Więcej w tym było picu i propagandy niż realnych działań. Solidarność społeczna. Wiecie, że my dokonaliśmy w ciągu, od razu po wyborach, od razu po przejęciu władzy, dokonaliśmy największych transferów społecznych, brzydkie słowo. Najwięcej pieniędzy trafiło do potrzebujących, ale w sposób starannie przemyślany.